Siemanko, jestem Pyrox.pl. Jest ze mną dzisiaj Tajtan.pl.
A jestem.
Jest ze mną zamiast Shadowcube, bo Shadowcube nie chce. No więc tak, jesteśmy na mapie Death of the Dream 3 i mamy 24 FPS.
Shadowcube to zdrajca. I mamy dwa wyjścia. Iść tam do zombie gdzieś pewnie. Albo umrzeć z głodu. Wybieram to drugie.
Tak. I wgrałem taki fajny mod, że mamy albo latarnię taką świecącą, albo łom. Co tutaj mamy?
On to wymyślił, nie ja. Ja chciałem z Nuclear Warfare, ale nie.
Nie, no. Okej, dobra. Tutaj piszę lights.
To światła, tak?
To nie włączy się. O, świetnie.
Widzisz? Znowu zepsułeś. Gdybyśmy mieli latarkę, to byśmy widzieli na dalsze odległości.
Ja nigdy nic nie zepsułem. Dobra, ciekawie. Dobra, teraz jesteśmy tu uwięzieni. Myśl.
X! Pewnie jakiś skarb.
I tu jest jakiś X.
Przycisk! Znalazł.
Idź tam, kliknij go, ja tam nie wchodzę. Tam coś pisze na suficie, zobacz. 3, 2, 7, 6.
O nie!
Dobra, kliknij przycisk.
Piszą do mnie. Klik!
3, 2, 7, 6. Chodź, chodź, otworzyło się. Chodź. Ciemno to jak w dupie.
O! Widzę!
A!
Ty gdzie?
A, zamknęło mnie.
Gdzie jesteś? Cześć.
Otwórz mnie, a nie. Bo się boję. A!
Ale...
No szybciej.
Przecież te kolce się nie ruszają.
No ale... Nudno mi tu. A może kiedyś się ruszę, to już wtedy będzie bolało.
Strasznie dużo. Miałeś miesiączkę czy coś? Bo tam tak... Nieważne, nieważne. Mam wpisać do wpisania kod.
Okej, nie...
I mam całą ścianę.
Wpisz tamten, który był tam, no. W tamtej dziurze. 3, 2, 7, 6.
Dobra. Czekaj.
3, 2, 7, 6.
Czy... Jak?
Gdzie ty idzie?
Jak? Gdzie?
3, 2, 7, 6. Nie pamiętasz?
Klik.
2, 7, 6. Duży przycisk.
O! <gasps> Uratowani.
Live.
You are alive.
Patrz, co jest.
Aha!
Co tam pisze?
They are lying. Oni kłamią. I sztuczny przycisk.
To co jest takie dziwne zielone?
To są kasy.
A świetnie, wiele mi to mówi, chodź. No patrz, tam się coś otworzyło.
Telewizor. Może będzie...
HD. Dobra, uwaga.
<laughs>
Make your choice. Dobra, więc...
Wybieram śmierć.
Fuck.
<laughs> Bum!
No, buchliśmy. Nie ma co. Dobra, jeszcze raz.
Kabum! Kabum.
Halo?
O, zobacz. Przycisk. Fuck. Fuck, nie!
Nie, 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 nie. Kurde! Trzymałem te drzwi swoim ciałem.
A.
Żyjesz?
Nie. Już nie. Gdzie jesteś? Chodź, tu się otworzyły chyba... O, chodź, otworzyło się jeszcze jedno. Chodź tutaj. Gdzie jesteś? Tajtan.
<laughs> Sorki.
Aaaa! To nie jest śmieszne. Nie bij mnie.
Nie mogłem się powstrzymać, sorry.
Dwa FPS-y. Jeden.
Czekaj, znowu mam magiczny ping 200.
<laughs> No cóż, chodź. Z tyłu ostatnie drzwi.
Ostatni.
Rozwal to, ja będę ci świecić.
To mi świeć. Bądź moją światłością.
Dobra, zobaczmy. No, nie bij mnie.
No to wchodzisz mi pod celownik.
Chodź. Sacrifice part 2. Who will live? Dobra, ty się idź tam poświęcaj, ja nie będę się nigdy poświęcać. You suck.
No to...
Właź tam, ale już.
Prysznic.
Ale już! No i masz teraz umrzeć.
Prysznic.
Ciota.
O, patrz, jakiś...
What the f... A.
<laughs> Upsi!
Nie było śmieszne, to było. O, chodź. Zobacz, tu się coś otwiera.
Był jakiś straszny dźwięk? Czy nie był?
Tam jest ciemno.
Czekaj. Wiesz co?
Nie,
Rzuciłbym glowstickiem, gdybyś tylko je włączył.
nie mam glusu. Wow! Spadł. Tu jest ciemno.
Au.
Tam ciemno. Murzyni grasują tam, murzyni grasują tam. Jest ciemno, ja się go boję.
Mnie?
Chodź, tu są drzwi.
Poświeć mi! Rozwalam te.
No, chyba nie są niszczalne, chodź. Tu są drzwi.
Ale ja...
Chodź tu.
Tu też są drzwi.
Dobra, idziemy najpierw tutaj. Ja idę przodem.
No właśnie, idź przodem. Ja...
Tu są drzwi.
Rower! Zawsze marzyłem o czymś takim.
Nic nie ma. Idziemy dalej.
Idźmy dalej.
Ty rozwal to. Może być za tym jakieś przejście. <gasps>
Kanalizacja, to znaczy klimatyzacja. <laughs>
Zobaczmy.
Nie!
Hej, zobacz, jakaś klata.
Nie, bo będzie tak jak...
Wow!
Bo tak jak będzie w Death of the Dream One. Tak, ja wiedziałem, nie słuchałeś.
Nie, co ty wiedziałeś? Chodź, to jest... O! Obiad podano. Fu. Jakiś... Niam, niam, niam.
Magia kina.
Co my tu mamy? Jakieś szczątki. Chodź dalej.
Podejrzewam, że to szkoła, a to są obiady.
Co? Niam, niam, niam.
Już myślałem, że będzie G-Man.
Jej los nie jest w twoich rękach. O, zobacz, tu leży pani. Taka zabita trochę. W wannie.
Nie, nie.
Ją?
Co?
Zgwałcimy ją?
Tak, jesteś murzynem, <laughs> nieważne.
Jesteś drwalem gwałcicielem. Chodź, zobaczmy tutaj.
Co? Ty wchodzisz, jak giniesz, to umowa jest taka, że ja też.
Rozwal tą kłódkę.
Forbidden. Co to znaczy?
Gdybym to ja wiedział. Rozwal kłódkę.
Nie wiem, jesteś magikiem. O.
Dobra. Gdzie? Uuu, zobacz, jakie fajne lochy.
A flashlight to chyba działa tak na odległość, a nie jak w amnezji z tymi głupimi
Amnesi.
amnezji. Oglądałem film. Krzyk. Twój.
A! Na serio.
Co tam, jakaś brzydka twarz była? Bo nie wyświetliło mi się.
Tak. Nie wchodź, chodź, pójdziemy.
Głupi jesteś. Mieliśmy tu nie wchodzić!
To jest jakiś przycisk.
Dobra.
Jest zielony. Dobra, wyjdźmy stąd.
Teraz nie wiem, czy ja mam udawać takiego... Coś ty zrobił, jak Shadow Cube, czy... O, chodźmy. Nie, to jest krzesło elektryczne.
Z tobą. O, chodź, tu coś pisze. 2876, zapamiętaj.
Jak?
2876.
To pewnie kod kreskowy.
Co?
Albo najnowsze wyniki lotto.
2876, dobra, okaże się.
<laughs> Tam nie byliśmy?
Nie chodź, nie czekaj, byliśmy. Nie zamykaj sobie drzwi. Bo nie będzie.
Ale ja nie zamykam tych drzwi!
Chodź, tutaj pisze wolność. Rozwal to. Tutaj będzie wyjście.
A o co chodzi, jeśli chodzi o...
A, albo ty świeć, ja będę.
Co jeśli chodzi o fabułę?
Okej.
Mamy uciec, mamy się zaprzyjaźnić z...
Tak. No więc, no. Od początku jesteśmy tutaj trzymani przez kogoś, nie wiadomo kogo i musimy uciec. I
A, też z tego czarnego murzyna.
tak, przez tego czarnego. O, zobacz, on tutaj nas obserwował. Tutaj była zła twarz.
A no tak, tak.
Dobra, czekaj, jesteśmy z powrotem w tym wielkim pokoju. O, zobacz, zapaliło się jedno zielone światełko.
Jeszcze dwa i będziemy mieli przejście.
Chodź tutaj, zobacz.
No to ja świecę.
To jest to. Dobra, ty świeć, ja będę rozwalał.
Świecę.
Chodzę pierwszy, ty świeć. Wow, czekaj. O, czekaj. A, o. A! O, wszedłem.
A! A!
Kucnij i skocz.
A myślałem, że... A, o, no.
Kucnij, o, dobra.
Need a light?
No, czekaj, o coś. Need a light.
Potrzebujesz światła?
Wow! A, i, a, tu jest jakiś przycisk. A, tutaj. O, dobra, już mnie nie zabije.
Strasznie czarnego dużo było. O nie, patrz, tam coś jest.
Rozwal to.
Boję się.
Rozwal to.
Dobra, świeć mi.
Ty chyba, czekaj. Byliśmy tutaj. Widzisz, to jest ten loch.
Tak, to są lochy. Tutaj na pewno uciekł jakiś facet.
No pewnie tak. Chodź, tu są jeszcze jedne drzwi.
Normalnie czuję się, wiesz co? Jak jakiś JJ w podziemiach w Minecrafcie.
W Minecraft. Chodź. No zobacz. Ciekawość zabija, pamiętasz? Nie? Chodź zobacz, tutaj są takie dziwne rzeczy. Chodź zobacz.
Ciekawie zabija? Może ja się będę...
Ciekawość. Chodź, zobacz. Jakaś linijka.
Nie! Czy ty zawsze pakujesz się...
Okej. To bolało.
Czy ty zawsze pakujesz się w takie...
Tak.
Shit?
Taki shit. Chodź, idziemy jeszcze raz. Tutaj.
A to jest to pomieszczenie główne, a no to...
Mhm. Dobra, tutaj nas zabiło, idziemy dalej. Tu, chodź. Gdzie ty idziesz? Dobra, możemy iść tutaj.
A tam jest toaleta.
Kibel! Hochania!
No właśnie, to mnie zainteresuje.
Świeć mi.
Pamiętasz ten kod?
2, 8, 7, 6 bodajże. Czekaj. Świeć mi, wejdź tutaj, świeć mi. Tylko nie za daleko, żeby mnie nie zablokować.
Kurdeły. O.
Ja tylko oddal się kawałek. O.
Żyję.
Świecisz? Świeć do mnie, nie. Ja. No. Ty tam.
Boję się gościa z amnezji.
Dwa. Brosa.
Nie wiem, chodzi mi tego potworka.
8. 7.
Nie grałem w amnezji długo.
6. Który to było 6? O, zobacz przycisk. Wow! To myślałem.
Haha, specjalnie wyszedłem! A co to było?
No dobra. To. Co ty tam wiesz o życiu? Chodź, idziemy stąd.
Że jest okropne.
To było...
Drzwi.
Czy gdzie? O tu.
Ciekawe, czy znajdziemy
Co to jest? Trzęsie się.
tego tortur.
Okej, to było dziwne.
Tę, jak to się nazywa?
To było dziwne po prostu.
Sala tortur? Czy jak ta klasa się nazywała?
No ostatnio to była sala tortur. O, chodź zobacz. Tutaj.
Watch your feet. Dobra, jak coś to giniemy razem.
Wow! Spadłem też. Super. Chciałem się schylić i spadłem.
No. <laughs> Idziesz pierwszy.
O. Dobra.
Wpadłem na ciebie.
Było tutaj? Tak. Dobra, to mamy już chyba dwa te przyciski.
Chyba.
Dobra, gdzie jeszcze nie byliśmy? Co to jest? O, ty, poświeć mi.
Poświecę ci.
Halo, panie fotografafie. Czy jesteśmy w ukrytej kamerze?
Dobra. I'm always watching. Zawsze obserwuję. Chodź.
Wiedziałem, że jesteśmy w ukrytej kamerze.
Ty zobacz, obserwował nas tutaj. Byliśmy.
Tak, to zawsze, on zawsze nas obserwuje. To jest pewnie jakiś...
Czarny murzyn. A tutaj też nas obserwował, jak tutaj się to trzęsło.
Nie, to jest pewnie jakiś smyw.
Dobra, chodź wraz. Dej. Pewnie jakiś zboczeniec chce nas porwać.
Jesteśmy w ukrytej kamerze.
Chodź. Gdzie ty jesteś?
On to robi Pain for freedom.
Gdzie ty jesteś? Ej!
Zapłać.
Ból za wolność. To jest pain, nie pay. Ból za wolność. Chodź.
Aha, a my tutaj. Ta woda nie truje przypadkiem nas?
Gdzie my jesteś? No, widać nie. Chodź, przycisk. O, teraz boli!
O, giniemy.
Biegnij! O! Potwór.
Kurde.
Jak biegłem, to jeszcze taki potwór mi się pokazał.
No, ja...
Dobra, ale mamy wszystkie trzy, chodź. To czas, żeby stąd uciec. Czas, żeby przeżyć! Czas na wolność! Klikam.
A to jest ostatnia część w ogóle?
Tak, to chyba już ostatnia część. Chociaż, kto to wie. Dobra. Czekaj, patrz, otwiera się. Ja idę przodem.
W takim razie... Teraz powinni być TVN i...
Chodź. Chodź. Jest miejsce.
Dziękujemy za udział w programie.
Ten, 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 ten. Reklama. Czekaj.
No właśnie.
Tylko jeden z was może przeżyć. Dobra, rozdzielamy się. Kto pierwszy znajdzie wyjście, ten przeżyje.
Boję się.
Ech, co tam, jakiś labirynt głupi.
O kurde, jakiś zombie tam szedł.
Co ty gadasz?
No czarny zombie szedł, tylko nie w moją stronę.
Co ty pieprzysz?
No.
Jakiś zombie.
No widziałem go, ale plecami, więc... O, właśnie znowu go zobaczyłem i uciekam w tył.
Wydawało ci się. Czemu?
Jakbyśmy nie mogli iść razem. O, jestem przy wyjściu.
O! Rzeczywiście tu jest.
Chodź do wyjścia, musimy przetrwać razem.
Co, znalazłeś wyjście?
Ja znalazłem wejście, znaczy, chodź do wejścia.
Dobra. Czekaj, tylko je znajdę.
Świecę przy wejściu. Tam jest ten zombie, ja się go boję. Nie chcę umierać.
Znaczy, ja też go widziałem przed chwilą i to chyba jednak mi się nie...
Ja go widziałem dwa razy, jak szedł, ale nie w moją stronę, dlatego...
Ja widziałem jego dupę. Kurde, zgubiłem się.
No kurde, no idę w twoją stronę. Znaczy twoją ścieżką. Jak ty szedłeś?
Skąd? Nie wiem. Zgubiłem się już.
Musimy siebie znaleźć.
Czuję się... O, czekaj, to chyba byłeś ty, stój.
Albo to co? <gasps> Widzę...
O!
Jest!
Nie możemy iść razem w sumie, bo...
Znalazłem murzyna!
Ja przeżyję.
<laughs> Kurde.
A. Ciekawe, czy ten zombie może nas skrzywdzić.
Krzywdzić to bym się ja jakby zaczął wrzeszczeć czy coś.
O!
O, mnie też zabił! <laughs>
Może spędzić chyba.
Tak, potwierdzam, może nas zabić.
Dobra, rozdzielmy się. Ten, kto pierwszy znajdzie wyjście, ten...
Ale przynajmniej cieszmy się, że... Ten, że... O, cześć.
Siema.
Że nie wrzeszczy czy coś, jak...
Dlaczego?
Znaczy ja się cieszę.
O, znowu znalazłem wyjście. To znaczy wejście.
O, zombie idzie. Bo on chyba ma jakąś ustaloną tam trasę, dlatego... O, idzie w moją stronę teraz. Głupi labirynt.
Cieszysz się, że idzie w twoją stronę?
Oła, ale ja mam taki ping, że wiesz.
Znalazłem.
Co znalazłeś?
Wejście. Znowu. Ja muszę znaleźć wyjście. Ja to przeżyję. Ja wygram całą tę
W końcu <laughs> to ty zacząłeś tą serię, nie?
horroryzację. To i tak ja wygram. Jak nie wygram, to ty wygrasz wtedy.
Tak.
Ja zginę.
I wtedy nie prześlę tego na YouTube.
Wow!
O, chyba coś cię zabiło.
Co, zgadnij co.
Murzyn?
Tak, murzyński zombie. Kurde, nie wiem, w którą stronę już iść. Wszędzie jest...
Ale ty fajnie, to znaczy... Nie fajnie. No kurde, znowu pinguje mi. Ping, ping.
Ciekawe, ping-pong.
For my diamonds all for...
Ja nie mogę, wszystko wygląda identycznie.
Wiesz co, ja mam takie przeczucie, że nie ma końca tego labiryntu.
Musi być koniec.
No właśnie może... O, cześć.
Wow, czemu? <laughs> Bardziej byłeś przerażający tego zombiaka.
<laughs> Nie no, bo zombie stoi.
No to znaczy ty. Gdzie stoi?
Zombie... To znaczy nie stoi, zombie kroczy, a ty sprintujesz.
Nie sprintuję sobie spacer.
Nie, wiesz co, idę za tobą. Chodźmy. Musimy to przeżyć razem.
Gdzie?
A później będziemy osądzać, kto ma przeżyć, jak znajdziemy to.
Gdzie my jesteśmy?
I have no idea.
Ja nie mogę, w tej części chyba jeszcze nigdy nie byłem labiryntu. Czekaj na mnie, ja idę przodem.
Dobra, podążam za... Ej, nie, nie sprintuję, a mam animację sprintowania rączki.
Nie zasłużysz. A, to dobra. To też nie sprintuj.
Nie no, dopiero właśnie tędy weszliśmy.
Niemożliwe! Nie było nas tu jeszcze nigdy.
Trzeba znaleźć zombiego, dać się zabić i wtedy trzeba iść ścieżką zawsze.
Dobra, nie musimy szukać zombiego, on sam nas kiedyś znajdzie. Chyba.
Robimy kółka.
Tak, przeżyłem!
O! O!
Uciekłem!
You have been left to rot.
O, zostałeś zostawiony na zgnicie. Przeżyłem!
A wiesz, że...
Uciekłem!
Kurde, bo ja jestem w takim pomieszczeniu. Fuck!
A ja jestem na świecie, gdzie są trawa i chmury. Tak!
Czekaj, TP!
Escape.
TP!
Thanks for playing. Map by Hanu Karwala. Emma.
Ask map has been finished. The map has been finished. Ask the...
Udało się nam! Tak!
Ej, musisz zmienić... Musisz change level zrobić.
Dobra, więc to już koniec tego odcinka. Komentujcie.
Nieszczęśliwy.
Ty przegrałeś. Mówiłem, że ja kiedyś wygram. Znaleźliśmy wyjście, znaczy ja. Ja przeżyłem, a Tajtan zginął.
Nie, jeszcze żyję, zobaczysz, zemszczę się.
Więc... Znaczy został tam zostawiony na zgnicie. Więc co, no co, to co? Tutaj możecie podziwiać jeszcze świat.
Nie, nie możecie podziwiać świata!
Więc... No jak to się mówi? No, zgubiłem wątek. A, no tak.
Komentujcie.
Subskrybujcie. Lajkujcie.
Tak.
Dodawajcie do ulubionych.
Łapka w górę. Mówiłeś już.
Łapki w górę. I...
Łapki w dół. Nie, czekaj. <laughs>
Dobra, i nara!
Cześć.